Człowiek idzie. Człowiek. Człowiek. Na tym pustkowiu znaleźliśmy człowieka.
Piasek wywiało nam z plaży.
Wywiało. Ale dobrze, że nie widać tych wiatraków. Także popatrzmy jeszcze na te piękne morze bez wiatraków. A co do dzisiejszego dnia, to wam powiem jeszcze. Może w dłuższym filmie. Tego shorta zostawię, niech będzie taki, taki krótki.